墨香识字。
Późne twarze oświetlają telefony.
Lają telefony.
Kto to?
Abi!
Zdejmij tapetę, nie pokazuj za wiele.
No!
O!
Ojej!
Idol!
Jej!
Idą!
To jest... Widziałaś to? Elo mordo, ja jestem Rembol i witajcie w kolejnym odcinku Zagubiony w Internecie. Witam was na świątecznej edycji tej serii. Słuchajcie, dzisiaj jest wspaniały dzień, ponieważ zostawiacie łapki w górę, subskrybujecie ten kanał, a w dodatku przyszedł dla nas prezent. Zamówiłem boksa z Wersow Store, ponieważ wydała ona swoją płytę. Mało tego, żeby móc odtworzyć tą płytę, kupiłem dodatkowo magnetofon. Czytaj radio. Chłopie, będziemy puszczać wspaniałe piosenki z UFO. Aha, no tak, otworzyłem z tej strony, tutaj możemy sobie, prawda, wyjąć. Jeśli chcecie wpaść na imprezę, zapraszam. W dalszej części odcinka będziemy słuchać nowej płyty Wersow. Muszę ocenić, tak? Jestem zawodowcem w tej branży. To nie tak, że muszę sobie podbić wyświetlenia, bo wyszła nowa płyta Wersow i to jest dobry moment, żeby wstawić to w tytuł. Nie słuchajcie kłamstw w internecie, ale to nie wszystko, bo w boksie zamówiłem jeszcze koszuleczkę. Tyle tu są jeszcze dodatki. Chcieliby ubrać tak pod siebie, poprawić mi mniejsze... Aha, to jest z nowej piosenki. Bez kitu. Ja już wielki fan. Dobra, nie patrz. Obiecuję, że pokażę ci, co piękne.
Ej, mordo, ty, elo mordo, mogę zdjęcie?
Dawaj, lecimy.
Tak?
O kurwa, ty!
Ej, ale odpalisz kamerkę, mordo?
No dobra, dawaj, lecimy. A ty też odpalisz kamerkę?
No tak.
No to zarąbiście.
Ty, ja też odpalę.
Ty, idolem. O, też mam co, elo?
Siema panowie!
No.
Jeszcze chwilka.
Nie wierzę, nie dam cię.
Ja też nie wierzę.
Zdjęcie z idolem, nie?
Chyba damy radę, tylko odłączę ją i podłączę. O, wykryto video wykryto, teraz myszka mi nie działa. Jaki to jest challenge, ja... O, będę, jestem! Włącz kamerę. No!
O!
Ojej!
Idol!
Jej!
Idą!
Lecimy! A kto z was robi? Na kogo patrzeć?
Po prostu patrz na kamerkę.
<laughs>
Dobra, dzięki, mordo.
Dobra, ale czekajcie, jeszcze w jednej pozycji trzeba kilka fot porobić, żeby potem wybrać najlepszą. Chodź do foteczki, no. No tak.
Ale pieśniu.
Róbcie szybko, bo nie będzie długo patrzeć.
Jeszcze raz.
Co to jest? Patrz, co tam jest? No nie całuj mnie teraz, ja wiem, że nowa koszulka Wersow, ale patrz tu. Co to jest? O!
Dobra, udało się. Mamy to, mamy to.
Uchwyciliście?
Jest!
Tak, tak, mamy to.
Zarąbiście, dobra.
Ty, ale faza to jest.
Ale nie, faza, nie? Spotkanie z idolem.
Mamy fotę, mamy kontencik do filmu. Dziękuję wam serdecznie, panowie.
Dzięki, to miło. Dzięki, mordeczko.
Trzymajcie się, byczki.
No, nara.
No,
Na razie. Aż mi się miło zrobiło. Tobie też, Weronika. Mam nadzieję, że tak. 4 kominiarki na łeb, 4 gramy gandzi na łeb.
Ziomek!
Co tam, byczku?
To jest.
Robimy duet. Dawaj.
Fit, właśnie.
Nie znam tego, nie znam tego, ziomek, nie znam tego.
Bedoesa nie słuchasz? A...
Nie, ja tylko zagraniczny.
No to Wersow słuchasz.
No nie, no nie. Ej, co jest? Ale co jest? <laughs>
Aha, nie słuchasz, dobra. No to nie wiem, czy porozmawiamy dziś.
Nie no, dzisiaj tylko CS, wiesz?
Jaka ranga?
12 tysięcy elo to jest jakiś orzełek.
O, skurczybyk.
Ty grałeś w CS-a? Nie widziałem nigdy u ciebie na kanale.
Wiesz co, ja wiem, że w Family Friendly youtuber, tacy youtuberzy nie grają raczej w CS-a, bardziej w Movie Star Planet, <laughs> takie rzeczy.
Czaję, czaję. Ogólnie, co ty robisz na kanale, ziomek?
Wszedłem, żeby nawijać.
A.
4 gramy gandzi na łeb, 4 kominiarki na łeb.
Ej, właśnie, ile ty masz lat?
17!
Ej, to w wieku mojej siostry jesteś.
A widzisz, a ty ile masz?
Ja mam 18.
No to już legalnie.
No zaraz 19.
Dobrze.
Mogę kogoś pozdrowić?
Pod warunkiem, że przy okazji mnie nie pozdrowisz, bo potrzebuję atencji.
Dobrze, pozdrawiam tak, na pierwszym miejscu Rembola, na drugim miejscu Wójcika, na trzecim miejscu całą moją rodzinę. Całą branżę moich znajomych, ziomków od... No nie mogę tego mówić na YouTubie, więc lepiej nie będę mówił.
Okej, dobra, także pozdrawiamy. Kymy, ty, wy, my, wy. Kto ma wiedzieć, ten wie.
Jo, na luzie, no.
Trzymaj się.
<laughs> Siemko.
Siema.
Jesteś luzakiem pewnie. Chomiki wypuściłaś z klatki, czy o co chodzi?
Nie.
Ty na pewno będziesz znać. Śpiewaj ze mną, dobra? 3, 4, Obiecuję, że pokażę ci, co piękne.
Ja mam śpiewać. Złapiesz mnie za rękę.
Dobrze! Mamy to! Szukałem dzisiaj widzek wersow. Wentylator załączyłaś? <laughs> Co?
Nie. Ej, ja się popłakałam.
Ale po co?
Wiesz, ile ja czekałam, aż będę mogła z tobą pogadać?
No i widzisz?
Ja pierdolę.
To twój szczęśliwy dzień!
Spóźniony prezent na Mikołajki dostałam.
To jest przedwczesny na Gwiazdora.
Dobra, no to tak niech będzie. <laughs> Co wersów jeszcze śpiewała?
Późne twarze oświetlają te.
Lają telefony, późne pory.
Telefony.
<laughs> Gdy cię nie ma.
To nie to samo, gdy cię nie ma, wtedy dosyć.
Dobrze!
Późne twarze telefony.
Oświetlają telefony.
Ej, dobrze, o to chodzi. Nawet Abisi się spodobało.
Miałam właśnie pytać jak Abi.
Podobało się!
<laughs>
Podobało się, ja Podobało!
Podobało.
Kto to jest? Mówcie coś.
Abiś.
Kto to?
Abi.
Kto to?
Mała. Lala.
No kto to tak mówi? <laughs> Było słodkie, so cute. Nice. Zarąbisty duecik. Trzymajcie się.
Papa Abiś.
Kto to?
Abiś.
Kto to?
Młoda. Mała.
<laughs> Nie gryź mi sramek! Jest i trójca muszkieterów! Abisiu, przetłumaczysz mi tekst, bo oni tutaj szczekają.
Hał, hał, hał? Uhał, hał, hał? To możemy to zaśpiewać. Kurde, gitara zakurzona, nie było mnie ile. Jeszcze, żeby było super świątecznie, specjalnie dla was ogarnąłem choinkę na łeb. Widziałem w jednym filmiku podpis, ten jeden nawalony ziomek, który przychodzi do was na mieście i z wami zaczyna śpiewać. <laughs> Och, the people of the world! Ej, to są fajne słowa! To nie żołnierze, którzy nie chcieli być heroesami. Tłumaczę lepiej niż Gocha.
Nie!
Oj, déjà vu! Dziękuję, Amedisa! Ameditsa, że robisz mi edity. With the déjà vu! A, dobrze skumali, był już filmiczek w lesie, no.
Pierwsze, co mi przyjdzie do głowy.
Okej, zróbmy ten challenge pierw my, potem posłuchamy jej. Satysfakcjonujące, implementarnie, kurcze, Władysławowo, rozwerworwerwonwany, rewolwerowiec, jodła, jodła w ogóle, co? To nie ma sensu, co ja powiedziałem, zobaczmy, co ona mówiła.
Sprzątanie.
Sprzątanie, okej. Ej, to mówi o tym, co człowiek ma w głowie? Że mam takie rzeczy w głowie?
Iloczyn.
Okej, czyli uczyła się matmy przed chwilą.
Wykresy.
Tak.
Ruch, zdrowy ruch na świeżym powietrzu.
Wow, fit!
Język polski.
Ej, widać, że przyszła ze szkoły albo przed szkołą to nagrywała, nie? Z drugiej strony, jakbym szedł tym tokiem myślenia, to skąd mi się te wyrazy brały?
That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo!
Jeszcze buziaka mu wysłał!
You. Hey, yo!
Ten jeden ziomek w klasie, który ciągle na ciebie patrzy. <laughs> Siedzi obok w ławce, ty na niego patrzysz, a on to...
Oh, they got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo!
Zaczęły mi się wyświetlać dla ciebie edity ze mną. I bez kitu, jestem w szoku, że ktoś na przykład robił ten edit 2 godziny i przez 2 bite godziny musiał patrzeć na mój krzywy ryj. To jest niesamowite.
Dzisiaj Pazurek dostanie ostatnią tableteczkę. Chodź, Pazurku.
Pazurek kot nie chce
Jesteś dobrym, grzecznym i mądrym kotkiem. Otwórz ładnie pyszczek.
Weźmie?
O, to jest bardzo grzeczny i mądry kotek. A tabletkę wypluł.
Taki mądry i grzeczny kotek.
Pazurusiu, masz. Musisz to przyjąć i nie wolno ci tego wypluwać. Nie wolno wypluwać, Pazurusiu.
Przepraszam wszystkie kobiety, które obraziłem, obiecuję, że to się więcej nie powtórzy. Czekajcie, bo z muzyczką to dużo lepiej wygląda.
Wołam cię dziś, kochana, ja wiem, czasu nie cofnę, o nie.
Dzień dobry, witam w czwartek. Dzisiaj sobie potańczymy bez muzyki, bez niczego. Bez żadnych efektów.
Co tu się dzieje?
Podoba się? Daj serduszko. Nie podoba się? Nie dawać serduszka.
No i proste! Rozumiecie to, jakbym na każdym odcinku się z wami witał tańcząc? Co jak co, ale tyle kondycji nie mam. Elo mordo, ja... Tak myślałem, że to nie będzie dobry pomysł.
Miłego popołudnia.
Robię party tak wielkie, że nie pomieści je mój dom. Jak Zygzak McQueen tutaj lecę. Złoty tłok i złotą kietę. Moje złoty tłok i złotą kietę.
Widziałaś to? To jest... Jak są te zdjęcia, że na przykład umarł jeden człowiek i w ten sam dzień urodził się jego sobowtór. I do tego piosenka z X-Files. Jest taki piłkarz. O, i zobaczcie! Enzo Ferrari! Czajcie, jakby jechał Ferrari? Nieważne, zmarł w roku 1988. Mesut Özil urodził się w tym samym roku, ludzie. Jakby... Tak samo powinni zrobić tutaj. Ej, bo teraz mam zagwozdkę. Podoba ci się ona? W sensie, wiesz, jest bardzo podobna do twojego chłopaka, więc z reguły powinna ci się podobać. Ja bym zwrócił uwagę na tą kwestię, nie?
Chinese is easy. 14是14，40是40。休将四字说成十，莫将十字说
A chcesz usłyszeć po polsku? Top najtrudniejszych polskich słów. Dobra, i teraz możemy się potargować. Kto ma cięższy język? Arbitraż. Powtórzysz? Najprawdopodobniej nie. A syszy, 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 każdy jest w stanie powiedzieć. Może nie każdy. Większość, na pewno większość Polaków.
十是十，
Sy, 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 sy.
14是14，40是40。
W Chinach wybuchła kolejna pandemia. Tym razem nie przez nietoperza, tylko przez węża.
四是四，十是十，14是14，40是40。
Imponderabilia! Falerystyka. Ej, kto w ogóle takich słów używa? Rewaluacja. I zacznę tych słów używać na odcinku. Czekajcie, zapiszę sobie i może wyjdę na mądrzejszego. Syszy, syszy, syszy. <laughs> Ciszań, sień, sień, bań, sień, si.
休将四字说成十，莫将十字说成四。Slowly，四是四，
Ale weź to w sumie zapamiętaj, w jakiej kolejności szy, a w jakiej sy.
40是40。
No, chiński też nie jest prosty.
十，休将四字说成十，莫将十字说成四，莫将。
50 koła.
Let's go, poczekajcie.
50 koła, wszystko wydam na Paysafe Carda. Kupię sobie skina do Fortnite'a. Yeah, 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 yeah.
Kurde. Całe szczęście pani tam teściowa też dostała, także happy end, tak jak miało być.
Ale on wygląda na takiego, co by sobie poradził w internecie. Zobaczcie, jak on trzyma kamerę, jak on mówi.
Pani tam teściowa też dostała, także
Idealny towar dla influencera i rapera.
jest klasunia, no i co mogę powiedzieć? Dziękuję wszystkim za lajki, za komentarze.
Ciekawe, czy zobaczymy go za na przykład 5 lat na jakiejś wielkiej scenie. No zobaczymy, jestem ciekawy. This is so very funny. Graszka, trzymaj mnie, albo się rozłącz. Christmas is...
Let's go.
Okej, let's go! To nie jest ten ziomek?
Okay, let's go.
Snow is falling all around me. Children playing.
Fan Celticu Glasgow.
It's not too late for Christmas now, is it?
Ale są emocje, zobacz, jak on nakręca, on wie, czego widownia potrzebuje.
Leah long.
W ogóle co się dzieje? Czemu oni rzucają w kamerę papierem?
Celebration.
Efekty specjalne, tak? Rozumiemy.
All night long.
<laughs> Dobra. Ej, ktoś mi powie, jaka jest szansa, że gołąb ci wleci w łeb? W sensie, nie wiem, czy to jest gołąb, na ptakach się nie znam. Chociaż na niektórych się znam. Na przykład Sikorka Bogatka ma najpiękniejszy śpiew. Myślę, że jej śpiew każdy kojarzy. Sikorka Bogatka.
Nimi seriami sekwencji trzech gwizdów, z których dwa pierwsze są wyższe, a trzeci niższy.
Znacie ten śpiew na 100%. Nie pytajcie, jak do tego doszedłem.
Sekwencji trzech gwizdów, z których
Jen najpiękniejszy. Jaka to jest szansa, że se... Jeszcze zobaczcie, że miał wcześniej bandaż na ręku. To musi być człowiek przegryw, aż mi się go szkoda zrobiło, bo pewnie wyszedł od lekarza, bo zwichnął sobie gdzieś rękę. Idzie <laughs> i nagle po wyjściu gołąb w niego wlatuje, czy tam inny ptak. No ja jestem szok. To trzeba mieć takiego pecha. A co to za gatunek muzyczny? Bardzo mi się spodobał. Czekam na pełną <laughs> wersję na Spotify. Podpinam się pod komentarz.
Rock and dance, ludzie! A ten filmik jest tak słodki, że się zesram za chwilę ze słodkości. Jak taki minionek wygląda, nie? Taki minionek. <laughs> A Bisiu, tańczysz ze mną? To czekaj, no bo lecimy, a Bisiu! To czekaj, robimy tutaj samowyzwalacz. 3 sekundy chyba będzie. No jesteś taka kontenciara, że to jest szok. Pierwsza próba, ludzie, pierwsze podejście i w ogóle może zacznę grać na stojąco. <laughs> Cześć! Robimy coś, na co czekaliście przez cały odcinek. Unboxujemy paczkę, to jest chyba premium box. To możesz na choinkę nawet powiesić. Dobra. I mamy to, na co czekaliście, ludzie. Zobaczcie, tak się prezentuje nowa płyta Weroniki. Paragon, tracklist Paragon. Ja cały czas się zastanawiam, czemu ja wydałem 200 zł na to. Otwieramy i wygląda... Ty, ma podpis podpisany ręką! Chyba, tak? No, pachnie markerem, to musiała podpisywać. Całkiem spoko. Jest okej. Zobaczymy, czy do momentu, kiedy włączymy tą płytę. Dobra, odpalmy tego warioka. Ładuje się.
Dzień dobry.
Dzień dobry! No ja chcę już sobie dawać. Ty, druga piosenka już.
Chowam przed sobą cały strach.
Lecimy! Impreza!
Zdejmij tapetę, nie pokazuj za wiele, nie wypada, nie wypada.
Gdzie jest ta ulubiona nasza? Yo. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, a my widzimy się w kolejnym odcinku.
Dresy za wielkie pod oczami, masz cienie, nie wypada.